Cześć, witam w Stajni Złotej Podkowie w odcinku 158. Sezonie... Nie, a nie, sezony nieważne. Czekajmy, aż gejzer wybuchnie. Już za niedługo wybuchnie. Ale będzie fajnie. No. Za jakieś 2 minuty może. No, będzie takie zaskoczenie. Tam wszyscy czekają. No więc za jakieś 2 minuty? 16:11 do 16:13. No, to czekamy. Ja cię, zaraz wybuchnie. Nie mogę się doczekać. No ja też, już dwa razy wybuchł. Tak, ale ja nie widziałam, bo byłam w kieszeni. No ja też. I ja. W każdej chwili może wybuchnąć. Już minutę nagrywamy. Za jakąś minutę wybuchnie. No. Ach, na razie nic nie ma. No nie. Czekajmy, może zaraz wybuchnie. Powinno już za chwilę wybuchnąć. Jeszcze mają minutę. Już niecałą. Jeszcze kilka sekund. I już za chwilę. Wow! Ten był mały, ale za... Jej, równe 2 minuty! Poczekajmy na następny. Dobra, może będzie większy. Wow, będzie ekstra. Nie, jeju. Taki gejzer. Przecież nie można zobaczyć tak często. Chodźcie, trzeba czekać, a nie. My tacy nie jesteśmy. Przecież jesteśmy w Islandii pierwszy raz w życiu i chyba już ostatni. Może jeszcze zobaczymy jakieś kuce islandzkie. No, może zrobimy odcinek w samochodzie. No.
Ale może tam być.
Jeszcze za jakieś 2 minuty wybuchnie. Za minutę już, za minutę jakieś dwie.
Bo będzie ten film trwał 15 minut.
Albo dwie. Czekamy tutaj.
Minutę co najmniej.
Za chwilę wybuchnie. No właśnie, już się nie mogę doczekać. No ja też. A ty, Prince? Mhm.
Mają jeszcze minutę. No. Będzie wow, ekstra. Czekajcie. O nie, ja muszę patrzeć. No. Za minutę powinien wybuchnąć. Będzie ekstra. Już. Pół minuty. Tak będzie fajnie. No, cieszę się, cieszę się. Jeszcze prawie niecałe pół minuty. Już mają kilka sekund. 20. Ale ładne też niebo. No, ale najważniejszy jest gejzer. No wiem. Już za chwilę. Już za chwilę. To jeszcze minutkę poczekajmy. Na razie nie ma. Szkoda. Chciałabym już zobaczyć, jak wybucha. Wiem, ja też, ale na razie nie możemy. Bo jeszcze nie ma. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze tylko chwileczkę. Wow! Widzieliście to? To było ekstra. Ach, aż spadłem z wrażenia. To było ekstra. Wow! To było najlepsze! Jej! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Stajni Złotej Podkowy.